Dobra, gotowy jesteś?
Gotowy, no let's go.
Dobra, let's go.
Let's get it.
Niech wygra lepszy. Cześć, Shakers.
No i niech wygra ten, co nie troluje rund. Na kurze. Trzech, kurwa.
Teraz ja będę miał trzy kury, patrz.
Powodzenia.
Uj, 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 uj.
No trzy kury mieć to się nie zdarza chyba. Co masz?
No takie... Ej, podniosłeś tego Glocka, sz***.
Podniosłem, ale też kurwa, że heada nie dostajesz, no.
<laughs> A ja taki na pewności, wiesz, że mówię z kosą gdzieś skitrał się czy coś. Oj, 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 Mateusz. Trzymaj się tam. Słuchaj tego.
Jebana powrót do przyszłości, na chuj jest cooldown na tym. Nie mogę się cofnąć, no niech on, to jest zjebane. Nie mogę użyć mocy, kurwa.
A co, a, a chciałeś się cofnąć kiedy?
No to jest bez sensu ta moc, no. Zaznaczasz miejsce.
Nie zaznaczasz miejsca. Nie musisz zaznaczać miejsca, wystarczy...
Nie wiem, no nie mogłem się cofnąć zbyt blisko zapisanej pozycji. Nie, to, to jest do zmiany moim zdaniem. Nie, nie wiem czemu nie mogłem.
Za blisko respa może.
Nie, no ja... No jak? Wbiegłem w bez, podłożyłem pakę, chciałem się cofnąć. Nie, ani razu mi ta supermoc jeszcze nie zadziałała. Kurwa, miałem aimbota.
A dlatego tak na pewniaka wyszedłeś.
Dobra, wypalaj na te wakacje już.
<laughs> Nie, nie, nie miło, nie miło, nie miło.
Idę na premkę przejechać elo w nerwach. Czemu? Nieśmiertelność ma, no. Kurwa mać. Nie z forma mutant, zero cztery przegrywam w zero.
W końcu mam chujowe, no.
Powrót do przeszłości, zapisujcie miejsce co siedem sekund, przez siedem sekund stać w miejscu. Aha. To to jest złe, bo to... No to nie ma jak tego wykorzystać.
No nie, wystarczy, że zraszujesz sobie.
Że co?
Zraszujesz sobie gdzieś.
Dobra, nie zagaduj mnie. No ale to jest, to jest useless, to jest useless.
Po piątkę?
No wbiegasz gdzieś i co?
No i się tepasz i tepasz się, gdzie byłeś sześć sekund wcześniej, no. Cofasz się po prostu.
Mm.
O kurwa.
Nie, moim zdaniem to jest do zmiany.
O kurwa. Dobra, się sam zabiję zaraz.
Nie mogę się kurwa ruszyć, o chuj chodzi. Nie mogłem się kurwa ruszyć!
Jak?
Wiedziałem, że jesteś kurą. Nie wiem, o ciebie się blokowałem?
No nie, nie było mnie tu w ogóle, ty powiedz.
Nie było cię w B S-ie teraz?
No wyszedłem, ale tu w rogu stałem se.
No co jest kurwa? No czemu ja się nie mogłem ruszyć? Na, na radarze byłem wcelowany kurwa w stronę drzwi.
A co miałeś takiego, że ty tak jechałeś?
Co? Nic nie miałem, no ale chciałem uciec z tego, bo słyszałem, że jesteś balkon sprawdzasz.
O kurwa.
Ale po kościele mi siadła psycha. Dobra. No clip, ja pierdolę.
Ale i tak na raz broiłem.
Hmm. Ja, jakie on ma moce!
Kurwa, waś, Mateusz. Cześć, Sansius.
Kurwa, nie miałem ani jednej mocy jeszcze w tej pierdolonym trybie.
A i bota miałeś.
A miałem aimbota. No ale ty miałeś kurwa natychmiast taka, no. No to...
<laughs>
Nie zesraj się.
Co odpierdalasz? Czemu ty raszujesz kurwa do bombsite cały czas?
<coughs> A co mam zrobić, jak będziesz broić, no?
Nie no, mówię, czemu ty raszujesz pierwsze tempo do B S-a, plantujesz bombę?
Powiedz mi. Bo mnie wkurwiasz, bo jesteś pe...
<laughs> Zagraj mądrze, zagraj kurwa.
Wyjebany mam w ciebie już ten mecz. Nie chcę mi się już grać.
Rajda mi dajesz, kurwa. Bo muszę się wyżyć na premkach, przejebie.
O kurwa. Pierdolę.
No to szmato. Co? Co? Jak ty nie giniesz?
<laughs> Zombiaka masz? <laughs>
Jak ty nic nie dostałeś? Co ty miałeś?
Dostałem, dostałem, trzynaście H P miałem.
Ja pierdolę.
A ja mówię, kurwa, albo dam ci heada i wyjdę na pełnej, albo ginę. A ja tam się zblokowałem, chciałem na górę wskoczyć.
Nie, bo się wkurwiłem i raszuję co rundę w B S, niedobrze. Co jest kurwa? Ty kurwo. Jebana kurwa. Ile H P?
<laughs> sto sześćdziesiąt trzy, a co ty robisz? H P? Czy co? dwieście czterdzieści siedem z dwudziestu?
Nie miałem headów. Nie mogę wygrać, no dobra. Nie chcę mi się już
Co jest, kurwa?
wracać z tej Chorwacji. Gramy po tym mapę się, no.
O, co to dało, co to dało? Ty kurwo bita. O, idę po uspa.
No nie da się tego przegrać. Trzymam broń, kurwa, którą zostawiłem.
Zabrałeś mi, bo to już prawie wszystkie, no wszystkie broń zabrałeś, no. Mam tylko Glocka, no. Masz dużą szansę na honorową rundę.
No nie wiem, jak, jak, jak to przegram, to nie wiem, jak to się ma stać.
Wręcz bardzo dużą szansę.
<laughs> Tylko kosę miałem, jak co. O kurwa mać. Byłem pewny, że ten parapet wyjdziesz, kurwa, przez to okno, sprawdzisz ten parapet, a ja na parapecie z kosą samą, człowieku. <laughs>
M- Miałeś defa?
Nic, nic nie miałem, co ty.
I ty nie miałeś żadnej supermocy, nic nie miałeś?
Radar, radar miałem, radar.
Ale to ja...
Ja pierdolę, skoczyłeś, kurwa, masz, masz to honorowo, masz.
Ja powiem ci, stałem, ja mówię, nie wiem, jak to się ma wydarzyć, kurwa. Chcę zobaczyć, jak, jak ja przegram tą rundę, w jaki sposób ja mogę przegrać tą rundę, ale mówię, kurwa, no nie ma jak, kurwa, to przegrać tej rundy. I przegrałem ją, kurwa.
<laughs> No.
Ale ja miałem szok, ja myślałem, że ty na, na niewidce, na kurze?
Nie, defa miałem, defa miałem chyba.
Nie wierzę, że kurwa mnie tak przekminił, że to zrobię. Tak czułem, że szukasz. Ale mi psycha po kościele wpadła. Daj jeszcze jedną.
Jaką?
Odkutkową. No nie wiem. Kurwa. Nie wiem, czy mam ochotę na bank. Nie wiem, czy mam ochotę w ogóle grać.